Hey, D J, man, I want you to rewind that beat. Hey, D J, I said drop that beat, boy.
Jak widać, przygotowania idą pełną parą. dwadzieścia trzy dziewczyny w ciągu kilku dni zostaną przygotowane do sesji zdjęciowych. Sesje zdjęciowe się odbywają w jak najlepszym porządku. Wszystko idzie zgodnie z planem. Mamy nadzieję, że, że tak będzie do końca, do dwunastego marca, kiedy odbędzie się gala Miss.
Osobiście nadzorujesz wszystko.
No staram się tutaj jakoś to koordynować. Mam nadzieję, że, że, wszystko, że wszystko się uda i że, że sprawdzę się w nowej roli przy organizacji Miss U M K.
No ale to chyba nie jest takie męczące, przyznaj.
No szczerze mówiąc, bardzo miło jest patrzeć na, na te dziewczyny, szczególnie dzisiaj, kiedy wróciły od fryzjera, od wizażystów i, i w strojach, w strojach wypożyczonych tutaj z Eidos Fashion pokazują się, pokazują swoje wdzięki i, i, i współpracują zgodnie z fotografami.
Jak tam stres przed finałem?
Jakoś tak nie za bardzo, nie stresuję się takimi rzeczami. Teraz jest sesja, więc jakby dużo więcej zmartwień mam związanych ze szkołą, aniżeli z sesją. A poza tym to ma być zabawa, więc staramy się dobrze bawić, a nie stresować.
Jak dzisiaj wyglądał twój dzień, przygotowanie?
Rano pojechałam do fryzjera i mój nieszczęsny jakby ból był taki, że oczywiście musiałam się zgubić po drodze, więc się trochę spóźniłam. Fryzjer był bardzo miły, byliśmy w salonie, mogłyśmy, miałyśmy wpływ na to, co będziemy miały na głowie, co było bardzo fajne. Później pojechałyśmy do centrum, do, do makijażu. Tam również miałyśmy wpływ na to, jak będziemy pomalowane, więc to było takie połączenie naszej koncepcji i koncepcji osoby, która nas malowała.
No ale zwieńczeniem całych przygotowań jest chyba twoja kreacja, prawda?
Kreację wybrałam dwa dni wcześniej w Eidosie. Panie bardzo nam pomagały, nie robiły żadnych problemów, doradzały nam, w czym powinniśmy wystąpić, w czym lepiej wyglądamy, co lepiej będzie się nadawało na sesję, więc było bardzo miło.
A dlaczego zdecydowałaś się właśnie na wybór akurat takiej kreacji?
Lubię złoto, generalnie bardzo dobrze się czuję w tym kolorze. No i spojrzałam w lustro i już po prostu wiedziałam, że to jest ta sukienka, więc jakiegoś wielkiego problemu naprawdę nie miałam z wyborem.
Powiedz nam kilka słów o sobie, co studiujesz?
Studiuję europeistykę na drugim roku. Oprócz tego zajmuję się fitnessem, trochę chodzę na siłownię, oczywiście spotykam się ze znajomymi, jak to każdy student, myślę.
One dropping that beat, boy. I want you to keep dropping the beat and playing the beat and flipping over the beat, boy. We like it how you do it out here with the reggae, the dance hall, keeping it moving, smooth and slow, slow and smooth. Drop that beat, D J.
Hey, D J, don't be such a rascal. Rewind that beat.
Jakieś specjalne przygotowania przed finałem?
E, nie, raczej nie, chyba że dzisiaj na śniadanie bardzo skromnie. <laughs> Nie, przed finałem nie.
A psychicznie jakoś się przygotowujesz?
Nie, staram się o tym nie myśleć, właśnie wyluzować się e, i znaczy nie myśleć o tym po prostu.
Jak wpadłaś na pomysł, żeby wziąć udział w wyborach Miss?
To jest tylko i wyłącznie sprawa mojej współlokatorki, która e, namawiała mnie gorąco od początku, żebym wzięła udział w tym konkursie. Trochę dzisiaj to nie jestem ja.
Ale wyglądasz rewelacyjnie, muszę ci powiedzieć. A makijaż? Jak się czujesz w makijażu?
Znaczy myślę, że jest troszeczkę za mocny, chociaż to jest do sesji, to wiadomo, że musi być mocny, ale ja na co dzień się o wiele y, maluję inaczej po prostu.
To powiedz, jak swoją kreację oceniasz, jak się w niej czujesz?
A sukienka bardzo mi się podoba. W sukience bardzo, bardzo fajnie, bo wczoraj ją zresztą dwa razy wybierałam, także
Musisz zaufać nam, wyglądasz rewelacyjnie, także powodzenia.
dziękuję bardzo.
Nie pytam o faworytkę, ale czy ogólnie ci się podobają dziewczyny?
No jak najbardziej, uczestniczyłem też w pracach i obradach jury, co prawda nie jako juror, ale, ale, ale też e, oczywiście czuwałem nad porządkiem <laughs> tych obrad. Myślę, że, myślę, że dziewczyny spodobają się zarówno mm, widzom w auli, jak i, jak i osobom odwiedza, odwiedzającym nasz serwis internetowy.
No właśnie, co będzie się działo w auli podczas finału?
W auli na pewno dużo niespodzianek. Mam nadzieję, że wszystkich zaskoczy to, co zobaczą, kiedy przyjdą na, na aulę w dniu dwunastego marca. Co będzie się działo? Na razie jest jeszcze niespodzianką. Na pewno e, powiemy o tym wkrótce. E, dowiecie się o tym ze strony internetowej miss U M K kropka p l oraz z plakatów, które będą zapraszały na galę.